Panie burmistrzu, podczas dzisiejszej rozmowy chciałabym zapytać o wydarzenia z minionych dni. dziewiątego kwietnia spotkał się Pan z przedstawicielem firmy Medicus Bonus. Co to za firma i jaki był cel spotkania?
No, z przykrością dowiedzieliśmy się, że firma Zdrowita kończy działalność na terenie naszej gminy z końcem czerwca tego roku. Tak, mają kontrakt zawarty z Narodowym Funduszem i nie będą przystępować do, do kolejnego. W związku z tym też, i to nie ukrywam, pan doktor Czarnecki, jakby biorąc sobie za punkt honoru, znalazł firmę, którą następcę na miejsce Zdrowity. Jest to właśnie firma Medicus Bonus. No i to były rozmowy z przedstawicielami tej firmy dotyczące tych zasad przejęcia tej działalności właśnie po Zdrowicie i kontynuowania tej działalności na terenie naszej gminy. Oczywiście zostaje element bardzo istotny tu, a mianowicie rozmowy między tymi firmami odnośnie no, zasad, za ile przejęcia sprzętu, tego, co się w tych pomieszczeniach znajduje, no i też przejęcia tych specjalistów. Mam nadzieję, że i tak z rozmów wynika, że nie pogorszy to tej sytuacji specjalistów, czy obecności specjalistów na naszym terenie w porównaniu do tego, co mamy obecnie ze Zdrowitą. Także tu chciałbym uspokoić mieszkańców, że dla nas nie powinno tu być różnicy.
Czy zmiana firmy oznacza zmiany w zakresie usług specjalistycznych w Zbąszynku?
Nowa firma deklaruje wręcz rozwój tutaj tej działalności. Mają czy dysponują nowymi specjalistami w nowych specjalnościach, natomiast w dużej mierze będzie to zależało od rozmów z Narodowym Funduszem i jaki kontrakt uda się wynegocjować. Zresztą w dzisiejszej tej, tej dobie pandemii tak do końca też nie wiadomo, czy odbędą się konkursy, czy będzie próba przedłużania tych umów, które no zresztą one już zostały przedłużone o pół roku, bo konkurs miał się odbyć na koniec zeszłego roku, dwa tysiące dwudziestego. Dlatego czy, czy nie będzie właśnie próby kolejnego przedłużenia ze względu na pandemię. E, dlatego też rozważana jest ta opcja wejścia jakby w buty tej firmy, czyli wykupienie firmy i, i działalność na kontrakcie tej firmy właśnie, czyli na kontrakcie Zdrowity.
Pozostając w temacie zdrowia, zapytam o szczepienia, które odbyły się pierwszego i ósmego kwietnia w Zbąszynku. Jak podsumuje Pan ich przebieg?
Nie ukrywam, że dzięki zaangażowaniu firmy TopMed tej, tej dynamice tej firmy udało się tak naprawdę trzykrotnie przeprowadzić takie zwiększone szczepienia w Zbąszynku, ponieważ pierwsze w ilości tam osiemdziesięciu szczepionek, które zostały tam ze szczepień innego terenu, też odbyły się w Zbąszynku. No później te dwa takie tu wspomniane duże, pierwsze to ponad osiemset osób, prawie dziewięćset zaszczepiono, drugie no to ponad tysiąc trzysta, także no trzeba tu też dodać, że ponieważ ta informacja była powszechna, że skorzystało tych, z tych szczepień sporo ludzi spoza terenu gminy Zbąszynek, także nie tylko nasi mieszkańcy skorzystali z tych szczepień. My, żeby to jakoś usprawnić, wzięliśmy na siebie wydawanie numerków po to, żeby trochę uszeregować tą, czy ustawić kolejkę do tych szczepień, ponieważ no, mając doświadczenia z innych miejscowości, to wtedy było to takie przysłowiowe ku pomości panowie i wszyscy się pchali do drzwi i był jeden wielki bałagan. U nas w miarę się to dało jakoś usystematyzować. Tu z tego miejsca zresztą dziękuję za tą dyscyplinę naszym mieszkańcom, że no, spokojnie czekali na swoją kolej zaszczepienia i te wyszczepienia zostały dokonane. Co prawda przy ostatnim było trochę zamieszania, ponieważ początkowo na plakatach było, że sześćdziesiąt plus szczepimy, później firma stwierdziła, że pięćdziesiąt plus zaszczepimy, ale nie było dodane, że tych, którzy mają e-skierowania, no i tu się zrobił jeden wielki bałagan. No ale jakoś udało się to nadrobić i mam nadzieję, że no, na pewno dosyć duży wskaźnik wyszczepień w ten sposób uzyskaliśmy, ale to podkreślam jeszcze raz, dzięki firmie przede wszystkim TopMed i ich takim zaangażowaniu i tej aktywności w pozyskaniu szczepionek.
Czy w najbliższym czasie planowane są kolejne szczepienia?
Są planowane kolejne szczepienia, z tym, że to już nie do końca od nas zależne, ponieważ to, co rząd nam obiecuje, tych szczepionek na terenie Polski w ogóle powinno być bardzo dużo, a więc nie będzie już to takiego numerowania czy czegoś, tylko po prostu będą już normalne w zwiększonej ilości wezwania czy te zaproszenia na szczepienie i, i takie będą kierowane. Osobiście uważam, że w bardzo krótkim czasie dojdziemy do tego, że, że będziemy zachęcali tych antyszczepionkowców do tego, żeby się zaszczepili, bo faktycznie jest to dosyć poważna choroba, powikłania są olbrzymie. Ja osobiście uważam, że bezwzględnie trzeba się zaszczepić.
Zmieniając temat, zapytam o siedemdziesiątą szóstą rocznicę wjazdu pierwszego transportu repatriantów na stację w Zbąszynku. Jak upamiętniliśmy ten dzień na terenie naszej gminy?
Też taki aspekt, myślę, że warty takiego historycznego odniesienia i takiego historycznego podłoża. Mówimy to o piętnastego kwietnia. Nie? Już piętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku pierwszy transport z repatriantami czy tam wygnańcami z naszych Kresów Wschodnich wjeżdża do Zbąszynka. Jeszcze trwa wojna, jeszcze przełamanie, nie wiem, na Nysie Łużyckiej, na Odrze tyle co oddziały przeszły, a już, tak powiem, Europa podzielona i już ludzie nasi obecni mieszkańcy wyganiani z Kresów Wschodnich tu przyjeżdżają. No, także to też między innymi z takiego, jest to okazja do uczczenia tych pierwszych repatriantów, którzy, przypomnę, kilka tygodni jechali, mijając się z transportami wojskowymi, z zaopatrzeniem na front, bo przecież trwała jeszcze wojna. Dla mnie osobiście jest to takie dodatkowe jakby upamiętnienie, ponieważ nie wiem, czy wszyscy wiedzą, ale to teraz jakby publicznie to przekazuję, że pierwszy grób, grobek praktycznie, bo to dziecka, jaki się zachował na naszym cmentarzu, to jest szesnastego kwietnia tysiąc czterysta piątego roku. Także też przy tej okazji chcemy, i to sobie taki taki punkt honoru wziąłem, upamiętnimy to miejsce właśnie nową tablicą z nazwą tej, czy z imieniem, nazwiskiem te, tego małego dziecka, bo to tam bodajże trzymiesięcznego niejakiej Ani Żytyńskiej. Także no, to jest takie też dodatkowe jakby wspomnienie, jeżeli chodzi o Zbąszynek.
Na koniec zapytam o Narodowy Spis Ludności i Mieszkań, który rozpoczął się pierwszego kwietnia. Jak to będzie wyglądać na terenie naszej gminy?
No, terenie naszej gminy będzie wyglądał podobnie jak na terenie całej Polski. Dodam, że jest to obowiązkowe, więc każdy i tak musi dokonać tego spisu. Mamy trzy jakby formy. Pierwsza to jest taka samospis, czyli przez strony tam internetowe można wejść i się spisać. Pełna informacja jest na naszych stronach również, czy, czy na, na plakatach. Druga forma to jest taka, że można przyjść do urzędu miejskiego, są rachmistrze, ten spis zostanie dokonany. No i trzecia, rachmistrze będą próbowali docierać do tych, których na terenie naszej gminy nie ma. Jeżeli chodzi, którzy jakby nie zostaną, wcześniej się nie spiszą. Są u nas, jest trzech rachmistrzów, ci rachmistrze, młodzi ludzie będą docierali, będą próbowali się spisać. Ale informacje zachęcam do korzystania z naszych stron, z plakatów, tam wszystko jest przedstawione co i jak.
Dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję bardzo. Miłego dnia.